Cześć, witajcie. Dzisiaj na warsztacie coś znowu z polskiej stajni. Tuner Unitra T S H sto trzynaście. Tuner, jak widzicie, w miarę czysty, skala jedynie zarzucona. Również skalę tutaj tych mniejszych wskaźników wymienimy na prośbę właściciela. Przysłał on skalę, więc po całym tutaj przestrojeniu wymienimy. Właśnie po przestrojeniu, ponieważ tuner trafił do mnie na przestrojenie. Jak widać, uruchamia się. Tu pierwsze co widać, spalona żaróweczka. O, może przyciszę, żeby mi tak tutaj nie, nie hurczało. Sygnał z generatora podłączony. Jak widać, nic nie odbieramy, tylko szum. Nie wyłapujemy częstotliwości z generatora. Ponadto, może podgłoszę. Nie wiem, czy to usłyszycie, na manualnym wyszukiwaniu jest cisza. Natomiast gdy przełączę na któryś programator, słychać przydźwięk sieciowy, tak jakby. Więc coś go też boli. To nam wyjdzie później w praniu, czy to wina zasilacza, czy czegoś innego. Pierwsze co, to zajmiemy się pomiarem napięć zasilających, przestrojeniem, ponieważ już tuner w środku jest umyty, więc mi pozostaje tylko przestrojenie. Kondensatory widzę też wymienione, nie ma ich tu dużo, więc dosłownie to jest kilka, góra kilkanaście sztuk kondensatorów, które zostały wymienione. Ja już zdjąłem pokrywkę z głowicy i co się tutaj okazuje, że ona już jest przez kogoś była przestrajana. Tutaj widać urwane nóżki, tutaj też brakuje kondensatora, tam gdzie ma, ma nie być kondensatorów, no to zostały usunięte. Ten widzę kondensator chyba któryś tu jest od Arch. Nie wiem, czy to ten dokładnie, ale e, e, dziesięć? dziesięć chyba piko. Więc on powinien być również zmieniony, nie został. W tym momencie, jak słychać, tuner nic nie odbiera, nie odbiera częstotliwości z generatora dziewięćdziesiąt siedem przecinek trzy, nie odbiera również innych e, częstotliwości. Mm, czyli leciałem sobie z generatora, żeby cokolwiek odłapać. Złapać jest tylko jednorodny szum, więc głowica coś nam nie przyjmuje i nie oddaje z siebie nic, tak aby nie wypluwa. Więc od czego zaczniemy? No, zmierzyłem napięcia zasilania, są one zgodne. dwanaście woltów i minus dwanaście woltów, czy tam voltów, jak niektórzy poprawiają. Napięcia przestrajania już skorygowałem sobie na począteczku, trzy wolty na dole, dwadzieścia pięć na górze.
No i co mi pozostaje? No muszę wydłubać i tak głowicę. Pierwsze co to wydubiemy głowicę. Żeby to zrobić, trzeba było zdjąć podłogę, wylutować ją, ponieważ ona jest na całej płytce wylutowana. Wylutujemy tą głowicę, posprawdzamy elementy, usuniemy zbędne nóżki i będziemy próbować coś tutaj odebrać. Może pierwsze co zrobię, <clears throat> to również spróbuję zlokalizować wyjście P C z głowicy, gdzie idzie. Idzie, wchodzi na płytkę P C i podłączę się z sygnałem z generatora dziesięć przecinek siedem megaherców i zobaczę, czy tor P C jest sprawny, czy to wina samej głowicy, czy toru P C. Można to zrobić na różne sposoby, każdy ma jakiś swój tam sposób odnajdywania usterek. Ja spróbuję może tak, teraz mi wpadło to do głowy i będę wiedział, gdzie przynajmniej zawężę obszar mm, potencjalnej usterki. Także biorę się za robotę, sprawdzamy i diagnozujemy. I zobaczcie na schemacie e, peczka, a właściwie wyjście P C, wejście P C, może inaczej, wyjście sygnału P C z głowicy, a wejście P C na płytkę e, pośredniej częstotliwości. To jest miejsce skrzyżowania się R dwieście trzy, R dwieście cztery, więc postanowiłem, że tu podłączę sygnał dziesięć przecinek siedem, dziesięć przecinek siedem megaherców z generatora, czyli taka częstotliwość odpowiadająca tej częstotliwości pośredniej. Zobaczę, czy uzyskam sygnał. No i zobaczmy. Skrzyżowanie jest tutaj. Oczywiście tu jest płytka P C przy głowicy, ta jest też P C. Wskazałem błędnie, ale od fal A M, od modulacji A M. Podłączony sygnał z generatora dziesięć przecinek siedem megaherców. Włączamy sobie tuner i słyszymy, że otrzymujemy na wyjściu jeden kiloherc sygnał. O czym to świadczy? Że peczka sprawna, a problem leży w głowicy, czyli w tym, co jest przed peczką. Czyli wyjmuję głowicę i szukam ewentualnych uszkodzeń lub nieudanych prób przestrojenia przez poprzednika. Cały czas męczę jeszcze tą P C i zobaczcie, mamy jakieś tutaj brzydką rzecz. Zobaczcie na wykres, jak sieje pięćdziesiąt herców, więc gdzieś nam się coś brzydko przedostaje albo z zasilacza. No gdzieś coś mamy jeszcze uszkodzone, coś z zasilacza nam sieje.
I będziemy musieli znaleźć jeszcze tą usterkę. Trzeba sprawdzić, czy wszystkie elektrolity dobrze ktoś wcześniej wmontował. Eee, I będziemy szukać usterki. Tu widzę, jeszcze jeden został elektrolit stary. Tu były dwa jeszcze stare, które pozwoliłem sobie wymienić. Także działamy. Sprawdźmy sobie oscyloskopem napięcia zasilania. Takie mamy oscylacje na napięciu minus dwanaście woltów. Reszta napięć ok. trzydzieści woltów również ok. Czy to może być przyczyna tego buczenia? Myślę, że tak. I usterka tak zwana duch pojawia się i znika. Tak wygląda oscylogram napięcia plus dwanaście woltów, gdy nie ma słyszalnego brumu w głośnikach. Gdy brum się pojawi, to i na napięciu plus dwanaście woltów pojawia się, pojawiają się oscylacje, więc coś jest prawdopodobnie z zasilaczem. I tuner już po strojeniu, jak widać, wymieniona jest skala. Jednak ta skala jest troszeczkę dziwna. Być może ja nie wiem, o co tu kaman. Być może też tak być. A mianowicie sto osiem megaherców jest w tym miejscu, gdzie zobaczcie, fale średnie kończą się tutaj, czyli na starej skali, może wrzucę zdjęcie poglądowe, o, o co chodzi, jakie jest przesunięcie. sto osiem megaherców było w tym miejscu, w tym momencie jest tutaj. I teraz, żebyśmy się zrozumieli, przy strojeniu, jeżeli tutaj mam sto osiem megaherców, to napięcie przestrojenia heterodyny nie jest pełne dwadzieścia pięć woltów. I tu widać tutaj, że mamy lekkie przesunięcie te w skali głównej względem skali tej pomocniczej. Nie jest to jakaś straszna rzecz, na dwie, trzy grubości wskazówki. No ale jednak mm, nie potrafiłem tego zgrać ze sobą. Sprawa wygląda tak, że na starej skali oczywiście ustawiłbym trzy wolty dla lewego skrajnego lub tam powiedzmy dwa i pół i dwadzieścia pięć i pół dla skrajnego prawego. W tym momencie zobaczcie, ile jeszcze muszę dociągnąć potencjometrem, a właściwie kondensatorem strojeniowym, żeby dojechać do końca skali.
To jest tyle. To jest prawie dwa centymetry na skali. Więc musiałem tak to zestroić. Skoro właściciel chce nową skalę, to jakoś musieliśmy to dograć. W tym momencie mamy sto osiem. Tutaj niemalże mamy sto osiem. Ja może załączę dźwięk, żebyśmy słyszeli, jak już jesteśmy na stu ośmiu. Z generatora zapodałem sto osiem megaherców. Jeszcze dostroimy. OK. sto osiem. Niemalże sto osiem. Z generatora sto osiem megaherców. Mamy dźwięk. Tam w tle już widzicie wyniki. Trzeba by się troszkę pobawić. Zaraz będziemy się bawić i zaraz będziemy sprawdzać zniekształcenia. Dobrze, teraz jedziemy sobie na w takim razie osiemdziesiąt osiem. Ja szybko przejadę na osiemdziesiąt osiem. Mamy osiemdziesiąt osiem. Na skali równiutko osiemdziesiąt osiem. Błąd paralaksy, ale tu jest osiemdziesiąt osiem. Na skali głównej również osiemdziesiąt osiem. Zobaczmy teraz częstotliwości pośrednie. Powiedzmy sto megaherców. Jedziemy. Jak wygląda sto megaherców? No i tutaj mamy lekkie przekłamanie. sto megaherców nieznacznie jest przesunięte. I tutaj również nieznaczne przesunięcie. sto cztery. Jeszcze zobaczmy sobie. sto cztery jest w punkt. I tutaj również w punkt. No niestety lepiej tego mm, nie udało się uzyskać. Tak jak mówię, ja widziałem w sprzedaży inne skale jeszcze na wys- wysokie pasmo, gdzie właśnie sto osiem pokrywało się z tysiąc pięćset kiloherców, jeśli chodzi o średnie skale, czyli gdzieś tutaj było. No tu ta skala jest dość ściśnięta, a pasmo mamy szerokie, więc no taki efekt uzyskałem, ale może to nie jest w sumie takie, to nie apteka, główna skala w miarę się pokrywa. Dobrze, zobaczmy sobie w takim razie zniekształcenia na środku pasma. Ustawiamy się na środek pasma i tam w tle, może zróbmy tak, w tle mamy zniekształcenia, arcz wyciśnięte, jak widzicie. Ja spróbuję się dostroić jeszcze lepiej.
Dobrze. Powiedzmy, że to jest nasze... A, bardzo czułe to jest. Dobrze, powiedzmy, że to jest nasze minimum zniekształceń, niecałe cztery dziesiąte, kanał lewy, kanał prawy, S N R czterdzieści osiem decybeli. Włączamy Arch. Wyniki się nie zmieniają. Sprawdźmy sobie czułość użytkową stereo. Minus siedemdziesiąt pięć decybeli z generatora jeszcze powyżej czterdziestu decybeli S N R, minus osiemdziesiąt decybeli, czterdzieści cztery. O, bardzo przyzwoity wynik. Minus osiemdziesiąt pięć decybeli, czterdzieści decybeli, czyli minus osiemdziesiąt pięć decybeli na środku pasma to jest dwanaście przecinek sześć mikrowoltów e, czułość użytkową mamy. Teraz lecimy sobie na górę pasma. Ja górę robię na sto osiem przecinek pięć, gdyż iż ponieważ mam tutaj w pobliżu stację. Próbuję się dostroić do minimum zniekształceń. Może to już nie być takie proste. No dobra, powiedzmy, że mamy to minimum zniekształceń. Jeszcze można by to podregulować. Minus siedemdziesiąt pięć decybeli, minus osiemdziesiąt. Minus osiemdziesiąt jeszcze stereo. Tak, jeszcze stereo i ponad czterdzieści decybeli S N R. Minus osiemdziesiąt cztery, minus osiemdziesiąt pięć. To samo, minus osiemdziesiąt pięć, czyli wzmocnienie całego toru F M równe. E, nawet tutaj nieco wyższe. Czyli czułość ta sama, jeszcze na dole pasma. Zrob-, zróbmy sobie na dole pasma może. Ja też stroikiem przejadę. Ok, jesteśmy na dole pasma osiemdziesiąt siedem przecinek pięć megaherców. Stroik numer dwa. O, spróbuję to jeszcze dostroić. Patrzymy na wyniki S N R. Nie w tą stronę, w tą stronę. Jedziemy na minimum. O, powiedzmy, że to jest nasze minimum i sprawdzamy czułość użytkową. Minus osiemdziesiąt decybeli, jeszcze powyżej czterdziestu. No, tak myślałem. Po włączeniu Archa rośnie nam, czyli jeszcze moglibyśmy się dostroić, ale no zobaczmy jeszcze raz, może postroimy się lekko. Ok.
Jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze. Dobra. Minus osiemdziesiąt decybelów, czterdzieści trzy decybele, minus osiemdziesiąt dwa, minus osiemdziesiąt trzy decybele. Mamy trzydzieści dziewięć, czterdzieści decybeli, czyli głowica równo, w miarę równo wzmacnia w całym zakresie. Przestrojona, oczywiście przykrywka już założona, rdzenie zalane, co jeszcze wymagało wymiany. Wymieniłem tranzystor od stabilizacji plus dwanaście woltów, miał niskie wzmocnienie. Tu kondensator właściciel użył zbyt małej pojemności, ja dołożyłem od spodu płytki e, troszeczkę pojemności z racji, że nie mam takiego osiowego. Niczym to nie szkodzi, równolegle dopięty jest, nie będzie go widać, przez co nie mamy już przy dźwięku tego brumu. Mm, wymieniona żarówka na sensorze manual. E, co jeszcze? Chyba tyle. Parę kondensatorów jeszcze wymieniłem tu właśnie w P C. Zestrojone. Podłączmy sobie teraz kawałek anteny i zobaczmy, jak to działa w praktyce. Podpiąłem antenę. Sprawdzimy sobie w praktyce, jak działa. Coś na dole. Tutaj silna stacja lokalna. Coś na środku. Dobra, zobaczmy, czy Arch nam dostroi. Arch dociąga.
Kolejką na Gubałówkę i rowerem jechać z Gubałówki. Konflikty polityczne. I próbujemy te dwie sprawy.
Ok, zobaczmy coś jeszcze na górze. Radio Maryja i Radio Z. Koniec skali. Ok, to wszystko na temat tego tunera. Troszeczkę pracy wymagał. Głowica faktycznie jest e, oporna w przestrajaniu. Gdyby jeszcze ta skala ładnie pokrywała, to byłbym zadowolony e, w stu procentach, tak to jestem zadowolony w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Wszystko przywrócone, sprawne, może wracać do właściciela. Myślę, że będzie zadowolony. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, do następnych filmów. Cześć.